Hi, my name is Pam Pam Pam.
Siemanko, cześć, witajcie, jestem Marcinek LW i rozpoczynamy Vanishing of Ethan Carter. Gra po prostu mnie wciągnęła, fajna grafika, fajna fabuła, gra polskiego studia. Czego chcieć więcej tak naprawdę. Tak, niniejsza gra jest podróżą bez przewodnika.
Nie znałem Ethana Cartera, ale on znał mnie. Gdzie policja nie pomoże, a ksiądz nie uwierzy, tam wzywany jest Paul Prospero, czyli ja. Dzieciaki takie jak Ethan piszą listy. Dostaję ich mnóstwo. List od Ethana wyglądał jak każdy inny, ale były w nim rzeczy, o których żaden mały chłopiec nie powinien wiedzieć. Są miejsca, o których istnieniu niewiele osób ma pojęcie. Ethan znał je na wylot. Jeszcze zanim wszedłem do Red Creek Valley, czułem wciągającą mnie tam ciemność. Wiedziałem, że Ethana Cartera nie znajdę, pukając do drzwi jego domu. Na to było za późno.
Dobra, gra ma mało klatek.
Żeby go odszukać, musiałem zrozumieć, co to miejsce próbowało przede mną.
Mocna... Właśnie. Taka tam pułapeczka. Musimy taki pułapek znaleźć 5, to już jest początek właśnie gry. Tu mamy kolejną pułapeczkę. Będzie 2. Okej, trochę wcześniej w tą grę się rozegrałem, więc co nieco wiem, czego szukać. Natomiast przebrniemy jeszcze raz przez to. Gra jest bardzo fajna i mi się podoba. Więc nie widzę tak naprawdę przeciwwskazań do ponownego przejścia. Tak, tu jest kolejna pułapka, która mnie wtedy wystraszyła. Wyczuj, okej. Jeszcze nie wszystko, tu może się przejdzie, wyczuj. Dobra. Tu kolejna, więc wyczuj. Dobra, prawie już jesteśmy na półmetku. 3 pułapki znalezione z 5. Lecę po piątą. Piąta jest gdzieś w tych okolicach, z tego co pamiętam. Tak, to jest czwarta. Bardzo miłe te pułapki są, nie powiem. I brakuje nam jeszcze jednej rzeczy. Jeszcze jedna pułapka, która jest gdzieś tutaj. To była pułapka niedźwiedzia, jak pamiętam. Tak, mamy ją. No to wyczuwamy.
To było wszystkie. To były wszystkie pułapki. Czas na czytanie listu. Tak. Możemy po polsku przeczytać, ale
Ethan, mówiłem ci, żebyś się tu nie bawił.
Ale dziadku, napisałem coś dla ciebie.
wiadomo.
To miłe. Dziękuję. Ale idź już, przeczytam później.
Tak więc tego. Mamy kolejny, to właśnie ten sam list. Mamy nawet narysowany pożar domu. Jeśli ktoś chce po polsku, tu ma cały tekst. Przez chwilę zostawię, to można będzie sobie spauzować. No i to było na tyle. Jak widać, detale nie są najlepsze, bo musiałem zmniejszyć. No komp mi nie wyrabia po prostu już takiej rozdzielczości, takiej grafiki. Kupowany komp 4 lata temu, więc sami rozumiecie. Dobrze, pozostaje nam pędzić dalej. Pierwszą misję mamy wykonaną, pierwszą misję. No, jak zwał, tak zwał.
Red Creek Valley. Zwykłe, spokojne miejsce. Życie nauczyło mnie dwóch rzeczy. Tak naprawdę nigdzie nie jest spokojnie i żadne miejsce nie jest zwykłe. Ethan przestrzegał, żebym nie dał się zwieść pozorom. Nie musiał się o to martwić. Rozwiązałem dziesiątki spraw, setki. Ta miała być moją ostatnią.
Jak widzimy krew, zbadajmy krew zwierzęca, ludzka, wypadek, morderstwo, wał korbowy, świeże rysy, niedawno używane. Korba, korba jest na plaży. Ja dobrze wiem, gdzie jest korba, więc nie muszę używać tego. Przypadkowo mi spadło do 19 klatek. Ale to... No właśnie najgorsze to wszystko, że mi te klatki tak spadają. Mamy tutaj linę. O, 17, świetnie. Przecięte więzy. Rozwiązany, związany. Brak krwi. Lina. No i tutaj mamy ślady, nawet mamy nogi. Reszta zwłok. Ślady krwi. Ofiara odciągnięta, odczołgała się. Mamy te obcięte nogi, a tutaj mamy taką, że niespodziankę w postaci zwłok. Zbadaj krew znów, krew z nóg. No skąd? Pęknięta czaszka. Przyczyna śmierci, utrata krwi, uraz głowy. Myślę, że utrata krwi. Dobra, więc pozostaje nam iść na tą plażę, ten wał korbkowy. Przyrąbać. Tak, ja wiem, no, wszystko leci tak, bo leci. Natomiast no żałuję, że pierwszy raz od razu nie nagrałem tego, jak grałem, bo to byłyby inne wyrażenia. Mamy korbkę, więc możemy je wracać na górę i musimy uruchomić drezynkę.
Go, go, go. Dotnij. Jeszcze mało mamy. Jeśli będziemy mieli wszystko, to tak naprawdę to całe się powiększy. Wracamy po tą drezynę. 6 minut nagrania, druga misja. No, chcę tak z 20 minut nagrać. Znaczy już jako speedrun praktycznie. Wchodzimy i sobie śmigamy do tyłu. Obejrzę się, tak wykręcę sobie głowę do tyłu, żebym wiedział po prostu, gdzie ta ciuchcia ma lecieć. Mamy się zatrzymać tu. W okolicach karnistra, którego nie widzieliśmy, ale ja go widzę. Zbadaj. Benzyna, ropa. Porzucony bezmyślnie. Sucha trawa. Brak słońca. Obszar prostokąta. Drezyna z mostu. Drezyna, tu jest drezyna. No ja wiem, że to jest drezyna. Tu gdzieś jest kamień, którego musimy zabrać i odstawić go na miejsce. Miejsce będzie tutaj. Kamień, kamień, wgłębienie. Świeża ziemia. Udało nam się dobić tutaj kamień. Wracamy do naszych zwłok. Tak naprawdę to już powinno być wszystko, co musieliśmy znaleźć. Jednak jeszcze nie. Jednak coś jeszcze pominąłem. Pytanie co? Kurde, pogubiłem się, nie pamiętam dokładnie, co jeszcze trzeba było znaleźć. Czy tu jeszcze coś było? Kamień. Czy na plaży jeszcze coś było? Wrócę sprawdzić dla pewności. Niby niedawno grę grałem, bo wczoraj, no ale już zapomniałem.
Bardzo szybko po prostu ją skończyłem. Nie wiem. No tutaj w sumie to nic nie ma. W sumie tak naprawdę trzeba patrzeć na ten napis. Jeśli ten napis będzie, to znaczy, że coś tu jest. Był ten kamień. Czy tu jeszcze coś znajdę? Nie, no bo to musi coś jeszcze być. Jedna rzecz. Jednej rzeczy nam brakuje. Cofnę się, może coś tam będzie. Tutaj też nic. Czy na moście coś było takiego? No nie. Chociaż w sumie co nam szkodzi sprawdzić. Naprawdę tutaj zbadaliśmy tylko ślady krwi. I poleciałem dalej. Może się okazać, że tu coś jeszcze jest. Ale no wątpię. No nie, nic tutaj nie widzę, a drezyna stała we wcześniejszym miejscu. Co to takiego było? Mój mózg nic mi nie podpowiada. I to jest właśnie najgorsze. <laughs> O czym zapomniałem. No, pędzimy jak lokomotywa. No, dokładnie to drezyna. Lina, może przy tej linie coś... Nie, też nie. Odcięte nogi to wiadomo. Prowadzi nam wtedy do zwłok. Kanister. Coś mi ten kanister...
Nie wiem, czy może tutaj mam gdzieś dojechać. Cholerstwo, nie pamiętam. Jeszcze raz, przypatrzmy się tej drezynie. Dobra, drezyna jak drezyna. 11 klatek, o to chodzi. Może tak naprawdę w 6-7 nie spojrzałem do końca i może o to chodziło. Nie. Trochę co. Kamień jest, tak jak miał być. Tak jakbym cholera czegoś zapomniał. Tylko pytanie z którego miejsca? Mogę ten wał korbkowy. Noż cholera, to nie pamiętam. Tu miał być kamień. Kamień już zabrałem. Drezyna, kanister. Wrócę jeszcze raz na plażę. Bo tu mi się ślad urywa. Na tej plaży. Tak jakbym czegoś jeszcze nie znalazł. No ciężko, ciężko. No dobra, spróbuję przejść tam dalej. Spróbuję też dookoła.
Ale tutaj cholera nic nie ma. Tam coś musi być. Tam tylko co? To jest największe pytanie. Mamy kamień. Jest drezyna. Ale na grzyb ten kanister. Coś z tym kanistrem. Jakby cofnąć to. Tyle. Dobra, no powiedzmy. Tu nic dookoła nie ma. No i tu jest zagadka. Co to cholera takiego? Nie przypominam sobie nic. Dalej nie jestem pewien, co to może być. Spróbujmy jeszcze tam. Oj, 4 FPS-y. To było piękne. Spróbujmy drezynę postawić w miejscu odciętych nóg. Więc cholera, 5 rzeczy. 5 rzeczy, które musimy znaleźć. Więc tak. Mamy linę. Mamy odcięte nogi. Mamy zwłoki. Mamy ten kamień. Kanister i miejsce, w którym stała drezyna.
To jest największa zagadka. To w tym stało miejscu? Wygląda na to, bo napis drezyna nam zniknął. Chyba zobaczmy, co zwłoki na to. Józek! No pięknie, dobra, udało się. Myślałby kto, że to w taki sposób. No ale dobra, udało się rozwiązać tą pierwszą zagadkę. Teraz musimy rozplanować miejsca, znaczy plan wydarzeń, jak to wszystko się stało. No więc tak, tu mamy jedno. Tu jest przywiązany Ethan. Tu mamy kucającego na torach. Tu mamy go bez nóg. Tu mamy tego dziadka wariata. Tu i tam jeszcze przy kamieniu. Dobra, możemy ustalić już chronologię. Pierwszy jest kamień. Drugi może być to, że on przywiązany jest. Trzecie, wydaje mi się, że oni tu rozmawiają. Czwarty może być, że on klęczy tu na torach. Idziemy za śladami. Piątka i szóstka. Dobra, zobaczmy.
Gale, skarbie. Nie ma innego wyjścia.
Travis, posłuchaj! Możemy go zniszczyć, wiem jak!
Nie da się, Ethan. Nie można zniszczyć czasu. A tym właśnie jest. Wiecznością.
Travis, gadaj, gdzie jest Ethan. Już!
Daję uśpionemu to, czego chce. Czego wszyscy chcemy. Słuchaj, staruszku. Czas iść do domu. Ała! A!
To on przywalił ładnie.
Nie! Nie!
Znikaj stąd, do cholery. No już, wynoś się. Zamknij oczy, Travis.
I tak oto w taki sposób wyjaśniliśmy motyw, znaczy motyw, przebieg całego morderstwa. Jak widać, bardzo miło to wyglądało. No cóż, zostaje nam iść na plażę, bo tam jeszcze na plaży było coś. O.
Dziadku, stój, nie podchodź!
Ethan, ja też jestem chory. Czuję w sobie uśpionego.
To walcz z nim! Ja muszę zniszczyć ten pokój.
Korwus. Przykro mi, Ethan. Nie mogę ci na to pozwolić.
O nie.
I to właśnie tak wyglądało.
Coś zwróciło rodzinę przeciwko Ethanowi, ale jego dziadek próbował się temu oprzeć. Wiek ułatwia zmagania z tym, co żywi się nienawiścią. Nie ze względu na doświadczenie czy mądrość, ale dlatego, że starość to zmęczenie. Jej nienawiść jest mało przydatna.
Dobra, więc zostaje nam zrobić jeszcze trzecią misję, tak na szybciutko. Powinien gdzieś tu być znak taki świetlny, kit go wie. W którym on miejscu jest. Takie światła. Nie wiem, jak to opisać. Nie wiem też, cholera, w którym to dokładnie miejscu się znajduje. Może dalej? Nie wiem, nie pamiętam. Mamy tu stację, dobra. Ten słupek. Oj, 22 FPS. Nice one. Dobra. To jest tak jakby sygnalizacja. Tylko w którym to miejscu było?
Oj! Nagrywanie mi siadło w tym momencie, świetnie grafika. Poczynia. Gdzie te światła? Dobra, wejdę trochę tego lasu. Jest, widzę. To jest tamto. To jest tamto. Uruchamiamy to następującą kolejnością. Góra. Góra, trzecie. Góra, trzecie, dół i to. Mamy kosmonautę, za którym musimy biec. Kosmonauta nam cały czas ucieka. Ale cały czas go dzielnie gonimy. Jest tutaj. Dorwiemy go. Nie uciekniesz. Prawego mam. No i proszę. Wbijamy w światło. Nasza rakieta startuje. Mam nadzieję, że się nie rozwali jak ta z NASA. Ale jak widać, daje radę. Mam jakiś tunel czasoprzestrzenny, nie wiem. Jakim cudem, ale no dobra. Jak tak ma być, to niech tak będzie. Długi ten tunel, nie powiem. Nie powiem, że nie długi jest. I widzimy kilka podobnych statków. Kilka, kilkanaście. Musimy chyba znaleźć taki związką. Wiem, że ostatnio to było właśnie do zobaczenia taki związką. Nie pamiętam, który to był.
Który będzie miał wiązkę. Hashtag wiązka. Ty powinieneś zacząć dawać takim laserem. O, mamy list. Czytaj.
Wyłaź z mojego pokoju!
Opowiadania i opowiadania, nic tylko opowiadania.
Wynocha!
Czytałem Kły, podobała mi się bestia. Przynajmniej wyrwała się z tego zadupia.
I to była trzecia misja. Gaylord. To była trzecia misja. Następnym będziemy szli do miasta. Tak, spalone miasto. Spalony dom Ethanów. A tym razem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Siemanko!